Cześć. Chodź. Ogólnie dzisiaj będzie cała zorganizowana akcja, bo na placu wymieniają cały ciąg grzewczy. Mają takie standardowe urządzenia. Będziemy dzisiaj montować wyspę, taką samą jak tutaj, tylko że ma cztery i pół metra na metr siedemdziesiąt. A to naprawdę dużo, bo wydaje mi się, że jeszcze nikt chyba takiej w Polsce nie robił. No i będziemy jechać pewnie całą noc z montażem tego wszystkiego.
Papa, zrób papa.
No. Dobra, to co? Jedziemy teraz na Plac Nowy. Tam ogólnie jesteśmy umówieni z chłopakami o godzinie dwudziestej pierwszej. Trzeba będzie najpierw rozmontować starą wyspę, posprzątać to, co po niej zostanie. No i tak naprawdę dopiero wtedy będziemy wkładać nasze urządzenia.
Chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że na co dzień moim normalnym narzędziem pracy jest nóż, a nie śrubokręt. <laughs> I zazwyczaj obrabiam inne kostki niż te, które mam teraz w ręku. Raz na pięć lat zdarza się taka sytuacja, że prawdziwy, szanujący się szef kuchni powinien wymienić wyspę, jeżeli taką ma. Wyspa zapowiada się naprawdę wspaniale. Z Kubą współpracujemy już od bardzo długiego czasu. Po namowach Jakuba poczułem smak pracy na, na sprzęcie zupełnie innym. Jak zobaczyłem trzy dni temu tą wyspę na żywo, to pomyślałem sobie, że może w końcu się <laughs> przebiorę w kitę <laughs> i wejdę na zmianę. Mam nadzieję, że, że, że już jutro będzie gotowy i będziemy mogli na nim zacząć pierwsze szlify i, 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 i pierwszą obróbkę termiczną, pierwsze gotowanie, pierwsze smażenie.
Miejmy nadzieję, że będzie dobrze pracować, że będzie się to szybciej jeszcze sprzątać. No i tyle.
Przede wszystkim mam nadzieję, że będzie łatwość dostępu do, do urządzeń, do serwisowania.
Kładziemy go na mnie. Już z dwóch stron go przenosimy, już tak go sobie tu, pu, pu, pu i kładziemy.
Damian, chodź wyciągniesz kabel.
Ucinaczki by ktoś dał.
No nic, no to finito chyba.